Dzień dobry, witam Państwa w cotygodniowym komentarzu wideo od epetrol.pl. W tym tygodniu kolejny raz musimy zacząć od tego, że ceny na stacjach w Polsce cały czas pną się do góry. Seria jesiennych podwyżek zdaje się nie mieć końca. Nie znajduje ona swojego uzasadnienia w 100% w tym, co się dzieje na europejskich rynkach ropy, ponieważ ropa odrobinę staniała. Nie jest to duży spadek, ale parę dolarów obniżyła się cena ropy. Kosztuje dzisiaj około 111 dolarów. W poprzednim tygodniu było to około 113, także widzimy niewielki spadek. Ten spadek to głównie efekt tego, co dzieje się w strefie euro, czyli przedłużających się problemów i rozszerzających się problemów w strefie euro. Kolejne kraje południa Europy po Grecji i Portugalii, i Hiszpanii, które były w centrum uwagi inwestorów jakiś czas temu. Teraz Włochy, obok nich również pojawiają się informacje o problemach Belgii, ponownie wraca temat Hiszpanii. Sygnały się pojawiają także o tym, że francuskie obligacje rosną, rośnie ich oprocentowanie i są coraz droższe, także widać, że tutaj kwestia problemów europejskiego zadłużenia cały czas jest przed nami i na razie nie ma złotego środka, który pozwoliłby ten problem rozwiązać. Natomiast odzwierciedlenie tej sytuacji trudnej w Europie w cenach ropy nie jest bardzo wyraźne. Na pewno pomaga cenom ropy trochę sezonowy wzrost popytu na paliwa. Tutaj sezon zimowy, wczesne uderzenie zimy w Stanach Zjednoczonych, z którym mieliśmy do czynienia wcześniej, powoduje, że zapotrzebowanie na ropę rośnie. Wyraźniejszy ten wpływ jest na rynku walutowym. Tutaj widzimy, że złotówka w relacji do dolara wyraźnie traci, głównie dlatego ceny w Polsce rosną. Na stacjach odnotowaliśmy w tym tygodniu kolejny rekord oleju napędowego. Zwiększa się dysproporcja w cenie tego paliwa i benzyny. Za olej napędowy płacimy średnio 5,49 zł za litr, za benzynę 5,39, czyli mamy już 10 groszy różnicy. Olej napędowy podrożał od końca wakacji już o 10%, także jest to skok bardzo wyraźny i nie wygląda na to, żeby był to koniec podwyżek, ponieważ ceny w hurcie oleju napędowego biją kolejne rekordy. Trochę lepiej wygląda sytuacja w przypadku benzyny. Tu możemy liczyć na to, że wzrosty przynajmniej wyhamują, także jest nadzieja, że przynajmniej kierowcy tankujący benzynę będą mieli trochę lepszą sytuację, ponieważ ceny w hurcie stabilizują się, odrobinę nawet spadają, także jest szansa na to, że za benzynę będziemy płacić mniej. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.